Analogi. Analogi zwykłe dadzą Ci spokój na jakiś czas. Ale jeżeli wybierzesz analogi z efektem Halla, przeniesiesz się do zupełnie innego świata. Drift do Ciebie już nie wróci. Więc co wybierasz? Spokój na jakiś czas? Czy zero driftu na długo? Wybór należy do Ciebie. Dobra, a teraz tak na poważnie. Analogi ALPS, analogi HALLe, ale po kolei. Teraz tak, tu mamy padzika. Problem zupełnie inny, tak, bo nie działa trójkąt i klient na to przyszedł, ale <laughs> po głębszej rozmowie będziemy też wymieniać rzeczywiście analogi działające na działające, tylko nie będziemy wymieniać na ALPSy, tylko będziemy wymieniać na analogi HALLe. Teraz zobaczcie, gdzieś tam e, prosiliście mnie, albo nie wiem, ktoś tam pisał kiedyś, żeby pokazać, jaki jest y, zakres błędu e, A V G error tu w tym programie. I tu wychodzi on na oryginalnych analogach. Słuchajcie, dwanaście, dwa, jedenaście, dziewięć, o, dwanaście wskoczyło, dwanaście, dwa, dwanaście, trzy, dwanaście, pięć. No dobra, mniejsza z tym. Ja się biorę za wymianę, bo tu to, że nie działa ten trójkąt, to pewnie folijka albo się uszkodziła, albo coś się z nią tam wydarzyło. Wymienię na nową i przy okazji wymienię sobie na HALLe i jak wymienię, zrobimy porównanie. O co chodzi tak naprawdę z tymi halami? Słuchajcie, to jest drift, to jest nic innego jak błąd potencjometru nastawnego, tak? Czyli tak naprawdę tego, tego elementu tutaj, tak? Można to powiedzieć, że to jest taki rezystor nastawny, tylko trochę inaczej wykonany. I teraz tak, słuchajcie, patent polega na tym, że my sobie gramy, cały czas ruszamy tym, tym, tym drążkiem. No i co się dzieje? Dzieje się to, że ten napylony element tutaj, on się po prostu ściera. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, tutaj są takie sprężynki, które no, z czasem po prostu korodują, śniedzieją, nie mają dobrego styku i tak dalej. Tak, niektórzy mówią, dobra, wyczyścić, kosztuje to dwadzieścia złotych, inne serwisy to robią, czyszczą za trzydzieści.
No to niech czyszczą, nie? Ja nie czyszczę, nie, nie, nie bawię się w takie rzeczy. Też nie wymieniam pojedynczego elementu, tylko wymieniam zawsze całość i zawsze wymieniam na analogi z Alpsa, czyli oryginały, takie jakie są, lub wymieniamy na analogi HALLa i o tym dzisiaj cała rozmowa, bo różnica pomiędzy jednym a drugim analogiem jest dość znacząca. Dlaczego? Dlatego, bo tutaj w standardowym analogu tam mieliśmy potencjometr nastawny, dzięki któremu tam sobie jeździ taka sprężynka, no i zmienia nam się rezystancja pomiędzy tymi dwoma nogami. Tutaj Chińczyk wymyślił sobie fajną rzecz, znaczy wymyślił, nie wymyślił, bo to już występowało to bodajże chyba w PlayStation trzy były też analogi z efektem Halla, no i one się nie psuły, zresztą jak wiecie, pewnie macie do dzisiaj i one działają. Teraz tak, tutaj jest zamontowany halotron, tak, takie elektroniczne cudo, które odbiera sobie sygnał od magnesu, który jest tutaj. I teraz tak, jak my sobie to ruszamy, tak, no to jak widzicie przechyla się tylko i wyłącznie magnes. Tutaj jeden i drugi element jest daleko od siebie, więc tak naprawdę tutaj nie ma co wywołać już driftu, tak? Jedyny sposób, żeby wywołać drift, to jest albo uszkodzenie tego elementu elektronicznego, czyli tego tu, lub tak naprawdę uszkodzenie mechaniczne lub zalania lub jakieś tego typu rzeczy, bo nie sądzę, że no, sam element w sobie mógłby się w jakikolwiek sposób zepsuć, uszkodzić, cokolwiek się mogłoby z tym stać. Więc wracając do tematu zero driftu na zawsze, tylko i wyłącznie analogi Halla mogą spowodować właśnie to, że tego, ten drift nie wróci. Jeżeli gdzieś tam jest jakiś tam przechył delikatny i tak dalej, oczywiście ten element można sobie skomunikować z procesorem, no i dzięki temu ten drift nie powróci, tak, no bo tam sobie kalibrujemy jakąś tam tolerancję błędu. Dobra, ja się biorę za wymianę i zaraz wracamy do komputera, pokazać Wam różnicę pomiędzy oryginalnym analogiem a analogiem wymienionym na analog Halla.
Ja już jestem po wymianie tych analogów na HALLe. To jest... Trzeba je skalibrować teraz. Zrobimy sobie szybką kalibrację. OK. Mhm. Zrobimy kalibrację martwego pola. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest lewy, prawy, heja, heja, lewy, prawy, dom. Dobra, zobaczmy, jak to wyjdzie. Sprawdźmy. Dobra, jeden, drugi. No i teraz tak, na prawym drążku mamy sześć przecinek czterdzieści sześć, a na lewym mamy dziewięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć, czyli wynik dużo lepszy niż z analogów Alpsa. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Ja się jeszcze tu pobawię trochę z tą kalibracją, może poprawię ten wynik, zobaczymy. Dobra, do następnego, trzymajcie się.